Sama Lord Wojtek, dzisiaj będziemy śpiewać piosenkę Za każdym razem, więc myślę, że lecimy.
Robi mordo.
Jest ta miłość jedna, która nie istnieje bez nas. Za każdym razem więcej tych słów, przez które cierpię. Za każdym razem głębiej ja wciąż wracam po więcej. Za każdym razem więcej tych słów, przez które cierpię. Za każdym razem głębiej ja wciąż wracam po więcej. Jest ta miłość jedna, która nie istnieje bez nas. Was rozdzielać nie możemy przetrwać. Na droga nie ją pokonać. Że se nie poddamy nigdy. Za każdym razem więcej tych słów, przez które cierpię. Za każdym razem głębiej ja wciąż wracam po więcej. Za każdym razem więcej tych słów, przez które cierpię. Za każdym razem głębiej ja wciąż wracam po więcej. Być obojętna na błędy, które popełniasz. Chciałabym być obojętna na błędy, które popełniasz. Nie nadejdzie, żyć we śnie moim sercem prowadzącym mnie za rękę. Chronił moje serce, żeby czuło się bezpiecznie. Wtedy szczęście przed nami klęknie. Za każdym razem więcej tych słów, przez które cierpię. Za każdym razem głębiej ja wciąż wracam po więcej. Za każdym razem więcej tych słów, przez które cierpię. Za każdym razem głębiej ja wciąż wracam po więcej. Być obojętna na błędy, które popełniasz. Chciałabym być obojętna na błędy, które popełniasz. Każdym razem tych słów, przez które cierpię. Za każdym razem ja wciąż wracam po więcej. Za każdym razem z tych słów, przez które cierpię. Za każdym razem głębiej ja wciąż wracam po więcej. Każdym razem.
Za każdym razem. Za każdym razem. Za każdym razem.
Team Psychiatryk to generalnie dobre filmy robi, mordo.
I tak, jeżeli film się spodobał, zachęcam do zasubskrybowania kanału oraz zostawienia łapki w górę. Żegnam, nara.